Ja już gotowa na trening.
Co masz dzisiaj w planie?
Dzisiaj w planie mam trening siłowy i na zakończenie trochę wytrzymałości, czyli skoki na skakance, coś co ostatnio uwielbiam.
A masz tak czasami, że ci się po prostu nie chce iść na trening?
Czasami mam tak, że wstaję rano, jest flow, jest power i bardzo mi się chce ćwiczyć, a czasami mam tak, że o matko, jak mi się nie chce dzisiaj, dzisiaj to bym sobie zrobiła wolne, ale co wtedy robię? Idę na trening. Cześć i czołem, kochani, witam Was bardzo serdecznie. Ta głowa, którą tu widzicie, to jest Kamil, przywitaj się. To jest Kamil. To jest Kamil, mój misio, mój podłokietnik, no taki moje, moje wsparcie. E, moi drodzy, żarty i moje włosy idą na bok. Bierzemy się za poważne sprawy. E, wczoraj e, zasłyszałam, no nie chcę powiedzieć, że podsłuchałam, bo to tak brzydko podsłuchiwać, ale w miejscu publicznym, w kolejce, w sklepie podsłuchałam rozmowę dwóch pań. No i ta jedna z pań mówi, że a, słyszałaś, Kaśka to w ogóle teraz chodzi na fitness tak regularnie ponoć. A ta druga mówi do niej, a wiesz tam, to trzeba lubić, to trzeba lubić się tak zmęczyć, wiesz, to, to, to wiesz, to tak, to nie każdy tak będzie chodził na te fitnessy, to nie każdy tak będzie ćwiczył, bo to trzeba lubić. Mam do Was takie pytanie, do Ciebie, do każdego, kto ogląda ten film. Czy wierzysz w miłość od pierwszego wejrzenia? I tutaj teraz jest takie trzy kropki, możesz sobie wstawić. Dobra? Każdy sobie odpowiedział. I teraz tak, jeśli wierzysz w miłość od pierwszego wejrzenia, no to, no to znaczy, że po prostu widzisz go, widzisz ją i po prostu czujesz ten dreszcz od stóp do głów, czujesz to ciepło, ten taki, taki flow, takie, takie emocje, po prostu taki ten wzrok, ta chemia, no wiecie, o co chodzi. Ale czasem jest tak, że poznajesz kogoś i, i przechodzisz dalej, ale rozmawiasz później z tą osobą i okazuje się, że no jednak to, no jednak on jest fajny, no ten Kamil taki fajny chłopak jednak, no bo, może się na kawę z nim bym umówiła. Potem idziecie na latę, potem idziecie na drugie latę, piąte latę, później idziecie na ciastko, fit ciastko. E, I różne są historie. I tak samo jest z ćwiczeniami. Czasami może być tak, że idziesz na te ćwiczenia i mówisz wow, po prostu wow, spotykasz super trenerkę Yy, Spotykasz kogoś, kto jest dla Ciebie inspiracją, kogoś, kto wskaże, jest Twoim drogowskazem, jest Twoją motywacją i okazuje się, że faktycznie odnajdujesz się w tym. Dowiadujesz się, jak ćwiczyć, dostajesz plan treningowy, dostajesz dobrego trenera albo dostajesz, poznajesz osobę, która Cię wprowadzi w te meandry siłowni. Ale może być też tak, że przychodzisz na siłownię, nie spotykasz tam nikogo, robisz cardio, wchodzisz na orbitrek, wchodzisz na bieżnię, później znowu na orbitrek, później na rowerek i znowu na bieżnię i znowu na orbitrek. I po miesiącu Ci się to nudzi, twierdzisz, że siłownia nie jest dla Ciebie, bo to trzeba lubić, jak powiedziała ta pani w kolejce. Wydaje mi się, że dobrze mieć takiego mentora, taką osobę, która Cię wprowadzi. To nie musi być trener, tylko wystarczy mieć osobę, znaleźć osobę, która trochę już ćwiczy, trochę się na tym zna yy, i po prostu pokaże Ci, że te ćwiczenia są fajne, bo my, jako ludzie, jesteśmy stworzeni do ruchu. Jeżeli przyjmiesz to do wiadomości, to zrozumiesz też ideę tych ludzi, którzy ćwiczą, że oni jakby żyją w zgodzie ze sobą. E, dlatego jeżeli miałaś taką przygodę z siłownią i powiedzmy ta przygoda nie wypaliła, to nie zrażaj się, bo to może oznaczać, że ta miłość od pierwszego wejrzenia jakby no, nie pojawiła się. Ale jeżeli, jeżeli znajdziesz kogoś, kto y, pokaże Ci fajny aspekt tego wszystkiego, ćwiczenia, że treningi są różne, że ten trening polega nie tylko na wyciskaniu na maszynie, że trening to nie jest tylko, wiecie, smutne powtórzenia, trzy serie po dwanaście, tylko możesz się tym bawić i to daje Ci radość, daje Ci fan, uśmiechasz się, masz więcej energii, jesteś szczęśliwszym człowiekiem, czujesz się lepiej, czujesz, czujesz się zdrowsza, zdrowszy. To wtedy będzie oznaczać, że to jest właśnie to, że to jest to flow. Dlatego ja życzę Wam, kochani, tego, żebyście nie poddawali się, jeśli chodzi o ćwiczenia. Ja będę tutaj zawsze stawać przy tym, że ćwiczenia są fajne i że tak jak ta pani powiedziała, to trzeba lubić, to trzeba lubić, ale to można polubić i można się do tego przekonać. Uwierzcie mi, że to odmieniło moje życie. Naprawdę, to brzmi pewnie dziwnie, może to takie wyświechtane hasło, ale mówię teraz całkiem serio, to odmieniło moje życie. Jestem przez to szczęśliwsza, a w momentach, kiedy jest mi ciężko, kiedy jest mi źle, kiedy nawet czuję się samotna, idę na trening i to daje mi motywację i siłę do działania i radość. I przez to momentami mam wrażenie, że jestem szczęśliwsza niż inni ludzie. Nie przez to, co mam. Nie, zupełnie ja nie patrzę nigdy przez, wiecie, nie wiem, materializm, przez jakieś tam, wiecie, ciuchy, samochody, mieszkania, domy. Nie. Przez to, co mam tu i tu. Przez to jest człowiek silniejszy. I jeżeli stąd ta siła yy, bierze się do waszego życia, to zawsze będziecie górą. I tego Wam, kochani, życzę, żebyście odnaleźli siłę do działania, a szczególnie w takim, w takim trudnym czasie, jak mamy teraz, bo ten czas no, nie jest łatwy. A więc tego Wam po prostu życzę. To tyle ode mnie. Pożegnaj się, Kamil.
Trzymajcie się ciepło. Cześć!